Słowa Ewangelii według świętego Jana. Po wyjściu Judasza z wieczernika Jezus powiedział: Syn Człowieczy został teraz uwielbiony, a w nim został Bóg uwielbiony. Jeżeli Bóg został w nim uwielbiony, to Bóg uwielbi go także w sobie samym i zaraz go uwielbi. Dzieci, jeszcze krótko jestem z wami. Będziecie mnie szukać, ale jak to Żydom powiedziałem, tak i teraz wam mówię. Dokąd ja idę, wy pójść nie możecie. Daję wam przykazanie nowe, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem, żebyście i wy tak się miłowali wzajemnie. Po tym wszyscy poznają, żeście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali. Oto słowo Pańskie. Rozważanie. Przez wiele ucisków trzeba nam wejść do Królestwa Niebieskiego. To przekonanie wyraził święty Paweł w Ikonium, gdzie został ukamienowany i wywleczony za miasto. Gdy znaleźli go jego uczniowie, odzyskał siły i już następnego dnia, jakby nic się nie stało, głosił Ewangelię, przestrzegając słuchaczy przed zwątpieniem. Może odczuwasz dziś jakieś zmęczenie obowiązkami, życiem, rozczarowaniami, słabym wsparciem ze strony wspólnoty, niezrozumieniem. Pomyśl o Pawle, któremu do tego wszystkiego dołączono ciężkie cierpienie fizyczne. Omal go nie zabito. On podniósł się z tego wszystkiego natychmiast. Podniósł się, bo był ściśle zjednoczony z Jezusem, o którym mówił: Wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Jeżeli przeżywasz jakieś rozterki, może chodzi właśnie o to, aby zbliżyć się do Jego ramion i odebrać wsparcie, które On dla ciebie ma. Bądź realistą. Droga do Królestwa Niebieskiego prowadzi przez wiele wyzwań, ale Pan nigdy nas nie opuszcza. Możesz o sobie powiedzieć, że kroczysz tą drogą? Ksiądz Waldemar Matusiak.